3 banany kroję w plasterki. Następnie dodaję do nich 2 łyżki soku z cytryny i mieszam. 250 g masy kajmakowej podgrzałam w mikrofalówce, aby uzyskała rzadszą konsystencję. 100 g herbatników należy rozdrobnić na piasek. 400 ml schłodzonej śmietanki 36% ubijam na bitą śmietanę. W połowie miksowania dodaję łyżkę cukru pudru. Teraz do szklanki daję wszystkie składniki. Herbatniki, masa kajmakowa, banany, bita śmietana i ponownie herbatniki, masa kajmakowa, banany, bita śmietana i wierzch posypuję odrobiną startej czekolady. Nasze pyszne deserki banoffee są gotowe. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.